Zapraszamy na CHORZOWSKI Serwis Informacyjny. Zobaczmy skrót wydarzeń z ostatniego tygodnia.
Sesja Chorzowskiej Rady Miasta została zorganizowana w sposób nietypowy. Zanim zaczęły się obrady, wszyscy radni zostali przebadani, czy nie mają podwyższonej temperatury ciała, a następnie rozdano im rękawiczki oraz maski. Wszystko to w ramach walki z rozprzestrzenianiem się koronawirusa wywołującego chorobę COVID-19. W samej sesji wzięło udział 13 radnych, co było niezbędne do uzyskania kworum decydującego o ważności przyjętych uchwał. Ostatnia sesja Rady Miasta nie mogła odbyć się w innej formie, jednak w jej trakcie uchwalono, że wszystkie następne obrady odbywające się w obliczu epidemii i stanów wyjątkowych będą mogły być przeprowadzane online. W trakcie ostatniej sesji Rady Miasta uchwalono wprowadzenie specjalnych obostrzeń mających zminimalizować szanse na rozprzestrzenianie się koronawirusa na chorzowskich targowiskach.
Na dzień dzisiejszy mamy tak naprawdę zablokowaną możliwość sprzedaży tak zwanej obwoźnej, tej no, powiedzmy rozkładanych na ulicach łóżek, gazetach i tak dalej. Stacjonarne budki mogą funkcjonować, tam nasi mieszkańcy mogą się zaopatrywać, natomiast ja, jeżeli mam tą możliwość, prosiłbym wszystkich naprawdę o rozsądek. Pamiętajmy, że koronawirus nie ma nóg, to my go roznosimy. Stosujmy, szanowni państwo, jeżeli mamy takie możliwości, maseczki, stosujmy rękawice, używajmy płynów, ale przede wszystkim zachowujmy naprawdę bezpieczną odległość.
Na wielu chorzowskich targowiskach sprzedający dodatkowo z własnej inicjatywy wprowadzają zasady, których celem jest ograniczenie rozprzestrzeniania się wirusa. Jednak należy pamiętać, że to przede wszystkim od zachowań samych osób kupujących zależy to, czy ostatecznie uda się zmniejszyć zagrożenie zachorowania na chorobę COVID-19. Decyzją prezydenta Chorzowa odwołane zostały imprezy wchodzące w skład obchodów Święta Miasta. Zrezygnowano także z organizacji innych wydarzeń, które od lat odbywały się na terenie Chorzowa, aby w ten sposób zabezpieczyć pieniądze niezbędne do walki z wirusem wywołującym chorobę COVID-19. Dzięki temu miasto zaoszczędzi około 400 tysięcy złotych, które w pierwszej kolejności zostaną wydane między innymi na zakup testów na koronawirusa. Trwają także prace nad uczynieniem z laboratorium Zespołu Szpitali Miejskich w Chorzowie placówki, gdzie mogą być analizowane próbki pobrane od osób, u których występuje podejrzenie, że mogą być zakażone koronawirusem. Aby jednak było to możliwe, konieczny jest specjalistyczny sprzęt, którego zakup wymaga dużych nakładów finansowych oraz niezbędne zgody ze strony Ministerstwa Zdrowia. 400 tysięcy złotych zaoszczędzone przez miasto to nie jedyne środki, jakie przeznaczone zostaną na walkę z epidemią w samym tylko Chorzowie. Poza pieniędzmi, którymi dysponuje Urząd Miasta, na walkę z koronawirusem przekazane zostanie także wsparcie ze strony państwa oraz instytucji Unii Europejskiej.
W związku z ciężką sytuacją przedsiębiorców z powodu ograniczeń związanych z epidemią koronawirusa, prezydent Chorzowa Andrzej Kotala podpisał zarządzenie, na podstawie którego będzie możliwa obniżka stawki czynszu za lokal wynajmowany od miasta. Właściciele kawiarni czy restauracji mogą ubiegać się o całkowite zwolnienie z czynszu oraz obniżenie stawki o 50% przez 3 kolejne miesiące po odwołaniu stanu epidemicznego. Czasowa, nawet 50% obniżka stawki czynszu jest możliwa dla przedsiębiorców z innych branż. W przypadku pozytywnego rozpatrzenia wniosku zniżka jest udzielana począwszy od pierwszego dnia miesiąca, w którym wniosek został złożony przez najemcę.
Należy pomagać naszym przedsiębiorcom, bo wszystkie ręce będą potrzebne na pokładzie. Ta sytuacja, z którą dzisiaj się mierzymy, ona nie zakończy się jutro, ona nie zakończy się pojutrze. Trudno byłoby mi dzisiaj określić, czy w tym stanie będziemy tkwili przez tydzień, miesiąc, czy kwartał, czy pół roku. Nie wiem. Natomiast wszyscy odczujemy skutki obecnej sytuacji. Także każde działanie, czy pomoc żłobkom, czy pomoc przedsiębiorcom jest ważna. Ważne, żeby były jasne działania również rządu, szczególnie jeżeli chodzi tutaj o tych średnich i małych przedsiębiorców. Tak naprawdę wpływy do budżetu naszego miasta są w dużym stopniu uzależnione od kondycji finansowej tych przedsiębiorców. Jeżeli pozwolimy dzisiaj, żeby oni po prostu zbankrutowali, to za chwileczkę będziemy mieli potężny problem w kraju i bardzo duży problem w naszym mieście.
Wszelkich informacji dotyczących wniosków udziela telefonicznie Wydział Usług Komunalnych. Chorzowski Urząd Miasta wprowadził kolejne obostrzenia w związku z epidemią koronawirusa. Od poniedziałku 30 marca Wydział Spraw Obywatelskich oraz Kancelaria Główna zaprzestają bezpośredniej obsługi mieszkańców. Podobnie jak w innych wydziałach, obsługa będzie odbywać się drogą elektroniczną i telefoniczną. Dokumenty w formie papierowej mieszkańcy mogą wrzucać do urny wystawionej w wiatrołapie przy wejściu głównym. Osoby nie będące pracownikami Urzędu Miasta nie będą miały możliwości wchodzenia do budynku. Zakaz ten nie dotyczy radnych, służb, ekip technicznych, kurierów i umówionych wcześniej gości. W wyjątkowych sytuacjach wydział bądź biuro może umówić spotkanie z mieszkańcem po uzgodnieniu z Wydziałem Obsługi Technicznej. Obsługa bezpośrednia winna odbywać się w holu na parterze, za szybą punktu informacyjnego. Urząd Stanu Cywilnego jak dotychczas będzie obsługiwał mieszkańców wyłącznie po uprzednim telefonicznym umówieniu wizyty. Z powodu pandemii koronawirusa problemy kadrowe dotknęły także firmę zajmującą się odbiorem odpadów w Chorzowie. Dlatego wprowadzono zmiany m.in. odnośnie wywozu śmieci z zabudowy jednorodzinnej oraz domów wielorodzinnych na terenie miasta. Więcej informacji na ten temat można znaleźć na stronie internetowej www.chorzow.eu.
Na kolejne podsumowanie wydarzeń w Chorzowie zapraszamy za tydzień.